Kochana Grażyno, po 40 roku życia drastycznie przyspiesza proces starzenia się skóry. Spowalnia się m.in. metabolizm komórek i spada ilość produkowanego naturalnego czynnika nawilżającego. Zmarszczki stają się wyraźniejsze, skóra traci swą sprężystość i elastyczność, jest słabiej nawilżona, mogą także pojawić się przebarwienia. Tego Ci naturalnie wszystkiego nie życzę. Niektórzy po osiągnięciu 40 roku życia popadają w trwałą depresję lub też zdradzają objawy choroby afektywnej dwubiegunowej, kiedy to wpadają w stany głębokiego otępienia z powodu swojego wieku lub euforię, kiedy na chwilę o tym zapomną. Są naturalnie też inne czynniki. Długa przerwa zawodowa, brak znajomości języków obcych i nadążania za zmianami technologicznymi sprawia, że osoby te mają trudności z odnalezieniem się na rynku pracy. Badania pokazują, że Polska jest jednym z krajów z najniższym wskaźnikiem aktywności zawodowej wśród grupy 40+. A to są badania Eurostatu. Tego naturalnie też Ci nie życzę, żebyś miała z tym problem. Szczerze mówiąc, nigdy nie myślałem, że dożyjemy tego wieku 40 lat. A skoro Ty dożyłaś, to znaczy, że ja za 2 lata też dożyję. Życzę Ci po prostu wszystkiego najlepszego i żebyś nigdy się nie zmieniała, zawsze była taka, jak jesteś.